Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj już jest czwartek, trzeci lipiec. Zapraszam kochani na czytanie Słowa Bożego. Pomódlmy się. Dobry Boże, dziękuję Ci za ten czas, dziękuję Ci za każdą osobę, która pragnie poznania Ciebie, która szuka czegoś więcej, która szuka wypełnienia samej, samego siebie. Pomóż im poznać Twoją wolę, Twój plan na ich życie, Panie. Pomóż im wypełnić z odwagą tą misję. <clears throat> Pomóż im zagłębiać się w Twoje słowo, zagłębiać się w poznanie Ciebie, Boże, bo nie ma nic ważniejszego. To życie przeminie, a po tym życiu jest prawda, po tym życiu jest życie wieczne z Tobą albo bez Ciebie, Boże. Pomagaj nam wybrać Ciebie podczas tego życia, żebyśmy mogli żyć wiecznie z Tobą, a nie tam, gdzie Ciebie nie ma, Boże. Tam, gdzie jest ból i ciemność, do której ludzie nawet nie byli stworzeni. Więc pomóż nam wybrać Ciebie, otwieraj nasze serca, pukaj do naszych serc, Boże. Pomóż, żebyśmy nie zamydlali sobie oczu i uszu czymś innym, czymś, co jest tylko dystrakcją, tym, co jest tylko zagłuszeniem Twojego cichego, spokojnego głosu, który do nas mówi. Bo Ty nie będziesz krzyczał, Panie. Ty mówisz do nas cichym głosem. Więc pomóż nam w tym momencie zacząć rozmawiać z Tobą i słuchać Twojego głosu, Panie. Wyrzekamy się grzechu. Pomóż nam zrozumieć, co jest grzechem w naszym życiu. I pomóż nam wyzbyć się tego grzechu.
Daj nam siłę i odwagę zaufać Tobie, Panie. Zostawiamy wszystkie nasze problemy i troski, nasz ból, nienawiść, nieprzebaczenie. Zostawiamy to wszystko u Twoich stóp w tym momencie i zapraszamy Ciebie, Jezu, do naszego serca, wierząc, że Ty jesteś Synem Bożym, że Ty żyłeś, że Ty umarłeś za nas i po trzech dniach zmartwychwstałeś, Boże. Pomóż nam zrozumieć tą prawdę. Kochamy Cię, Jezu. Oddajemy nasze życie Tobie, wierząc, że Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze. Wypełnij nas swoim Duchem Świętym, żeby On zaistniał w naszym życiu, w naszym sercu i żeby prowadził nas przez życie z misją ku Tobie, Boże, dla Twojej chwały, mówiąc innym o Tobie, bez lęku, bez obaw, co ludzie pomyślą i powiedzą, bo tyle ludzi jest zagubionych, którzy cierpią, którzy żyją w grzechu. Pomóż nam mówić o Twojej miłości, Boże, o tym, jak Ty potrafisz uwolnić ludzi z ich kajdanów. Uwalniaj nas w tym momencie, Panie. Kochamy Cię. Czekamy na Twoje przyjście, Jezu. Pomóż nam się przygotować i być gotowemu. I modlimy się w imię Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela, jedynego Zbawiciela. Amen.
Jesus loves you. I'm reading in Polish from the Bible. You could listen to my English lives, guys. Read My Word Every Day is my other channel in English. God loves you. Be blessed. Yes, the door behind me is open because that's where the A C is. <laughs> Because this is my prayer closet and I don't have A C in here. So that's why it is open. <clears throat> Ok, kochani, zaczniemy od Księgi Liczb, szósty rozdział, ślub Nazireatu. Jahwe przemówił do Mojżesza: oznajmij to synom Izraela. Jeśli jakiś mężczyzna lub kobieta zdecyduje się złożyć ślub Nazireatu, aby poświęcić się Jahwe, ma się powstrzymać od wina i sycery. Nie ma pić nawet octu winnego ani octu z sycery. Nie będzie też pić żadnego moszczu z winogron ani jeść winogron, zarówno świeżych, jak i suszonych. Przez cały czas trwania Nazireatu nie będzie jadł niczego, co pochodzi ze szczepu winnego, począwszy od niedojrzałych gron aż do łupiny. Brzytwa też nie dotknie jego głowy przez cały czas trwania ślubu Nazireatu, dopóki nie minie czas wyznaczony przez ślub złożony na cześć Jahwe, ma być uświęcony, pozwalając swobodnie rosnąć włosom na swej głowie. Nie przystąpi również do zwłok zmarłego przez cały czas swego poświęcenia się Jahwe. Nie zanieczyści się ani przy zmarłym ojcu, ani przy matce, bracie czy siostrze, bo nosi na swej głowie znak ślubowania swemu Bogu. Będzie on bowiem poświęcony Jahwe przez cały czas trwania swego Nazireatu. Gdyby zaś ktoś w jednej chwili nagle zmarł w jego obecności, zanieczyszczając jego głowę poświęconą, wtedy w dniu swego oczyszczenia ostrzyże głowę, ostrzyże ją dnia siódmego. Ósmego dnia przyniesie kapłanowi przed wejście do namiotu zjednoczenia dwie synogarlice lub dwa gołąbki. Jednego ptaka złoży kapłan w ofierze za grzech, drugiego zaś jako całopalenie. I tak dokona zadośćuczynienia za winę, jaką ściągnął na siebie przy zmarłym. Tego samego dnia składający ślub poświęci na nowo swoją głowę.
Składając Jahwe ślub na określony czas swego nazireatu, przyniesie też rocznego baranka na zadośćuczynienie. Minione dni jednak nie będą mu zaliczone, bo jego nazireat doznał zanieczyszczenia. A oto prawo nazireatu dotyczące dopełnienia okresu ślubu. Nazirejczyka przyprowadzą przed wejście do namiotu zjednoczenia. Tutaj jako swój dar dla Jahwe złoży na całopalenie jednego rocznego baranka bez skazy, na przebłaganie jedną owcę roczną bez skazy, a na dziękczynienie jednego barana bez skazy. Do tego kosz niekwaszonych chlebów z najlepszej mąki ugniecionej z oliwą i placuszki przaśne posmarowane oliwą, razem z, nale- z należącą do nich ofiarą z pokarmów i płynów. Kapłan złoży to wszystko przed Jahwe, dopełniając w jego imieniu ofiary przebłagania i całopalenia. Barana złoży jako ofiarę dziękczynną na cześć Jahwe, razem z koszem niekwaszonych chlebów. Dopełni też kapłan za niego zwykłej ofiary z pokarmów i płynów. Potem Nazirejczyk ostrzyże swą poświęconą głowę u wejścia do namiotu zjednoczenia, a kapłan zbierze włosy z jego poświęconej głowy i rzuci w ogień płonący pod ofiarą dziękczynną. Mm. Wiesz co, to jest Święty Wojciech, wydawnictwo, um, katolicka Biblia. I, I tylko chyba tyle Ci mogę o niej powiedzieć. Zapraszam. Kapłan wzniesie te dary. Nie, gdzie ja byłam? Gdyby zaś ktoś w jednej chwili nagle zma... To czytałam, czekajcie, gdzie ja... Straciłam wątek, przepraszam.
No tutaj. Z kolei weźmie kapłan ugotowaną łopatkę barana, a z kosza jeden przaśny chleb i jeden przaśny placek i złoży na ręce Nazirejczyka. Gdy ten już ostrzyże swoje poświęcone włosy, kapłan wzniesie te dary obrzędowym ruchem ku Jahwe, jako poświęcone będą one należały do kapłana, oprócz mostka kołysanego ofiarniczego, ofiarniczo przed Jahwe i udźca podniesionego w darze. Potem Nazirejczyk może znowu pić wino. Takie jest prawo dotyczące Nazirejczyka składającego ślub. Jego dar na mocy ślubu jest przeznaczony dla Jahwe, podobnie jak i to, na co, na co prócz tego będzie go stać. Dopełni więc ślubu według jego brzmienia, brzmienia na podstawie prawa dotyczącego swego nazireatu. Formuła błogosławieństwa kapłańskiego. Jahwe przemówił do Mojżesza. Powiedz Aaronowi i jego synom, będziecie błogosławić synów Izraela, mówiąc do nich: niech cię Jahwe błogosławi i strzeże. Niech Jahwe rozjaśni nad tobą swe oblicze i niech będzie łaskawy dla ciebie. Niech Jahwe zwróci ku tobie swe oblicze i udzieli ci pokoju. W ten to sposób sprawią, że moje imię spocznie na synach Izraela i ja będę im błogosławił. Okej, to dobrze. Cieszę się, że ci się podoba. Okej, kochani, więc to była Księga Liczb, szósty rozdział i teraz przeczytamy Księgę Psalmów, rozdział trzydziesty ósmy, werset pierwszy do dziewiątego. Modlitwa grzesznika osamotnionego w chorobie. Psalm Dawida ku wspomnieniu. Jahwe, nie karz mnie w swym gniewie, nie karć mnie w swej zapalczywości. Ugodziły bowiem we mnie Twoje strzały i zaciążyła na mnie Twoja ręka. Nic zdrowego nie ma na mym ciele z powodu Twego gniewu, nic całego w moich kościach. Z powodu mego grzechu przerosły mnie bowiem moje nieprawości. Zbyt na mnie ciążą jak nadmierne brzemię. Rany moje cuchną i ropieją na skutek mego szaleństwa. Przybity jestem, poniżony do ostateczności. Dzień cały w smutku mi płynie.
Lędźwie moje ogniem mi płoną, nic zdrowego nie ma na mym ciele. Bez sił jestem i znękany bez miary. Krzyczę z wezbranego niepokojem serca. I to była Księga Psalmów trzydziesta ósma. I teraz przeczytamy Księgę Przysłów siedemnastą, werset jedenasty i dwunasty. Nikczemnik czyha na okazję do buntu, lecz zwiastun okrutny zostanie przeciw niemu wysłany. Lepiej spotkać niedźwiedzicę, której odebrano małe, niż głupiego w jego szale. I to była Księga Przysłów siedemnasta i zakończymy teraz pierwszym listem do Tesaloniczan, rozdział piąty, kochani. Czas nadejścia paruzji. Nie trzeba też, bracia, żebym wam podał dokładnie dzień i godzinę. Sami nazbyt dobrze wiecie o tym, że dzień pański nadejdzie tak jak złodziej w nocy. Kiedy więc mówić będą pokój i bezpieczeństwo, nagle spadnie na nich zagłada, jak bóle narodzącą i nie ujdą. Lecz wy, bracia, nie, przeba- nie przebywacie w ciemnościach, aby ten dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wy wszyscy bowiem jesteście synami dnia i światłości. Nie należymy więc ani do nocy, ani do ciemności. Przeto nie śpijmy jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi, bo ci, którzy śpią, śpią nocą, ci zaś, którzy się upijają, są w nocy pijani. Lecz my należymy do dnia. Przy, przywdziejmy więc pancerz wiary i miłości, włóżmy hełm zbawiennej nadziei i bądźmy trzeźwi. Bóg nie chce naszej zagłady, lecz zbawienia w Panu naszym Jezusie Chrystusie, który za nas umarł, abyśmy czy żywi, czy umarli, razem z Nim żyli.
Dlatego zachęcajcie się wzajemnie i budujcie jedni drugich dobrym przykładem, jak to zresztą czynicie. Życie we wspólnocie chrześcijańskiej. Prosimy was, bracia, poważajcie swoich przełożonych, którzy się trudzą i napominają was w Panu. Otaczajcie ich szczególną miłością ze względu na ich pracę. Żyjcie ze sobą w pokoju. Zachęcamy was, bracia. Upominajcie niekarnych. Pocieszajcie małodusznych. Słabych podtrzymujcie na duchu, a dla wszystkich bądźcie cierpliwi. Czuwajcie, czuwajcie nad tym, aby jeden drugiemu złem za zło nie odpłacał, lecz zawsze dobro wyświadczajcie sobie nawzajem, jak i wszystkim ludziom. Zawsze miejcie radość w sercu, nieustannie się módlcie. Dziękujcie Bogu za wszystko, bo taka jest wola Boża, przekazana nam przez Jezusa Chrystusa. Ducha nie gaście, daru proroctwa nie lekceważcie. Sprawdzajcie wszystko, a zachowujcie to, co szlachetne. Unikajcie wszystkiego, co złe. Zakończenie. A sam Bóg pokoju niech was w pełni uświęca. Niech wasz duch i dusza i ciało bez najmniejszej skazy zostaną zachowane aż do powtórnego przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ten, który was wzywa, dochowuje wierności i dokona tego. Bracia, módlcie się także za nas. Pozdrówcie wszystkich braci świętym pocałunkiem. Zaklinam was na Pana, niech list ten będzie odczytany wszystkim braciom. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będzie z wami. I tu zakończymy pierwszy list do Tesaloniczan i myślę, będziemy kontynuować, przepraszam, z drugim listem. Um, następnym razem, więc dziękuję, kochani. Więc tak, to jest Biblia, którą ja dostałam od rodziców, um, jak wychodziłam za mąż i ją czytam. Więc czytam One Year Bible po angielsku i czytamy z tej Biblii, kochani, więc y, dziękuję, że jesteście.
Jezus jest żywy. Jezus was kocha, Jego Słowo jest żywe, kochani. Umacniajcie się, czytając Słowo Boże. Nie bójcie się Słowa Bożego. Musicie wziąć waszą wiarę, wasze życie <clears throat> um, na poważnie. Bo to od was, kochani, zależy. Nie czekajcie na nikogo innego, tylko sami zagłębiajcie się i pytajcie Boga, żeby wam ujawnił tą prawdę. I spędzajcie z Nim czas, kochani. Spędzajcie z Nim czas, bo Jezus powróci i to może być podczas naszego życia, kochani. Więc nie śpijmy, czekajmy. Um, nie chcemy tutaj zostać podczas ciężkich lat, które nadejdą. Myślę, będę później czytać Apokalipsę Jana. Um, ale tak, nawet pierwszy list do Tesaloniczan mówi, jak Jezus przyjdzie na chmurach i weźmie wszystkich wierzących do góry, kochani, więc y, miejcie wiarę w to i bądźcie dobrej myśli, że Bóg ma wszystko pod swoją kontrolą. On o wszystkim wie i On pragnie każdej osoby, żeby zwróciła się do Niego i była w niebie z Nim. Ale tak dużo ludzi się wyrzeka Go niestety. Ale my bądźmy tym przykładem dla innych, że my jesteśmy inni, że w nas jest coś innego, w nas jest coś żywego, że w nas jest właśnie ta wiara i zbawienie Jezusa. Więc nie bójcie się naszej wiary, kochani, bądźcie odważni i umacniajcie się. I żyjmy w miłości do innych, kochani. Zapraszam codziennie albo kiedy będę mogła czytać i umacniajmy się. Umacniajmy się, niech nasza wiara będzie pełna i spędzajmy czas z Bogiem. Wszystkiego dobrego, kochani, wspaniałego dnia i do szybkiego zobaczenia. Pa, pa.